Święty Michale Archaniele, potężna modlitwa o natychmiastowy cud finansowy. Istnieją siły zawsze gotowe, aby nas wspierać w momentach największej potrzeby. W tym filmie zostaniesz poprowadzony przez potężną modlitwę, która może połączyć Twoją energię z mocą świętego Michała Archanioła, otwierając drogi do upragnionej przez Ciebie pomyślności. Jeśli ta wiadomość dotknie Twojego serca, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał, jeśli jesteś tutaj nowy, i podziel się w komentarzach swoim świadectwem i prośbą o modlitwę, będę tu, aby się za Ciebie modlić. Teraz zamknij oczy i przygotuj się na transformującą podróż w poszukiwaniu pilnego cudu finansowego. Jeśli jesteś zmęczony zamkniętymi drzwiami i niekończącymi się walkami, przygotuj się, ponieważ to jest pierwszy krok do prawdziwej i błogosławionej zmiany w Twoim życiu. Zaczynamy! O chwalebny święty Michale Archaniele, obroń sprawiedliwych i wojowniku boskiego światła, zwracam się do Ciebie z ciężkim sercem, zranionym przez trudności finansowe, które mnie przytłaczają. W dniach, gdy każdy krok wydaje się ciężarem, gdy cień niedostatku mnie otacza, a nadzieja słabnie, szukam Twojego wstawiennictwa, wierząc w moc Twojej obecności i ogromną siłę Twojej opieki. Święty Michale, w swojej nieskończonej litości, spójrz na mnie, udręczonego syna szukającego pomocy. Zobacz więzy, które krępują mnie z brakiem, poczuj ciężar obaw, które noszę od tak dawna. Swym mieczem jaśniejącym jak wschodzące słońce, przetnij, błagam Cię, więzy udręki i otwórz drogę tam, gdzie wszystko wydaje się stracone. Niech żadna przeszkoda, żadna mroczna siła nie ma nade mną władzy, gdy jesteś u mego boku. Udziel mi swojej mądrości, święty Michale, abym mógł kroczyć drogą pomyślności z jasnością i odwagą. Gdy rozpacz spróbuje zdławić moją wolę, przypomnij mi, że zawsze istnieje światło przed nami. Skieruj moje oczy kurczato w pojawiającym się szansom, nawet w godzinach największego cierpienia. Naucz mnie być roztropnym w moich decyzjach, sprawiedliwym w moich działaniach i wiernym temu, co jest słuszne. Niech każdy wybór, każdy podjęty krok prowadzi mnie do stanu większego bezpieczeństwa i pełni. W chwilach próby, gdy ciężar trudności grozi, że mnie złamie, a nadzieja zdaje się wymykać z rąk, zwracam się do Ciebie, Panie Archaniele. Obdarz mnie odwagą wojownika i siłą serca, które nigdy się nie poddaje. Zainspiruj mnie do utrzymania żywego płomienia wiary, nawet gdy burza wokół wydaje się nie mieć końca. Niech każdy upadek, każda porażka zamienia się w naukę i niech nigdy nie tracę z oczu cudu finansowego, którego szukam. Wiem, że z każdym krokiem, choćby skromnym, jestem bliżej nowej rzeczywistości.
Dziękuję, święty Michale, za błogosławieństwa, które już otrzymałem, nawet jeśli wiele razy je ignorowałem w obliczu bólu. Niech wdzięczność zakwitnie jak źródło w moim sercu, rozjaśniając najciemniejsze zakątki i sprawiając, że dostrzegam obfitość, która mnie otacza. Każda iskra światła, każde zwycięstwo, choćby wydawało się małe w oczach świata, jest odzwierciedleniem Twojej hojności wobec mnie. Niech przyjmę każdą darowaną mi łaskę z pokorą i sercem pełnym wdzięczności, przyciągając kolejne błogosławieństwa i przekazując to światło tym, którzy są przy mnie. Pokornie proszę o Twoje wstawiennictwo, święty Michale, nie tylko o złagodzenie ciężaru, ale aby moja droga była pełna możliwości. Niech drzwi, które dziś wydają się zamknięte, zostaną otwarte. Niech wymarzona praca, zasłużony awans i niespodziewane wsparcie od tych, którzy mnie kochają, zmaterializują się w moim życiu. Prowadź moje oczy, abym dostrzegał znaki, które stawiasz na mojej drodze i abym mógł podążać za nimi z ufnością ku bardziej dostatniej przyszłości. Pomóż mi, święty Michale, przyjąć zmianę z otwartym sercem. Niech będę mieć determinację, by z odpowiedzialnością i wiarą przekształcić swoją rzeczywistość finansową. Niech znajdę odwagę, by uczyć się tego, czego potrzebuję, szukać nowych dróg do pomyślności i porzucać to, co już mi nie służy. Niech każda moja decyzja będzie skąpana w świetle odwagi i pragnienia rozwoju. W obliczu Twojego światła, święty Michale, składam nie tylko swoje troski finansowe, ale każdy lęk i każdą pragnienie, które noszę w sercu. Ufam sile Twojego wstawiennictwa, wierząc, że nic nie jest niemożliwe w oczach Boga, gdy jest się prowadzonym Twoją potężną ręką. Niech tak się stanie, bo wołam z szczerą wiarą. O chwalebny święty Michale Archaniele, nieugięty obroń tych, którzy wołają o sprawiedliwość i pomoc, zbliżam się do Ciebie z sercem pełnym wiary i nadziei. Wśród wiru trudności i wątpliwości, które zakłócają moje dni, szukam Twojej ochrony. Niech Twoje światło, tak potężne i przemieniające, wyrzuci z mego życia wszystkie siły, które hamują mój rozwój, wszystkie energie, które ciągną mnie w cień niedostatku. Pod Twoją strażą czuję się otoczony bezpieczeństwem, nawet gdy świat wokół mnie chwieje się. Święty Michale, obdarz mnie swoją mądrością. Niech potrafię dostrzec z jasnością to, co wcześniej było ukryte. Niech szanse odsłaniają się przede mną jako ścieżki prowadzące do dostatku. Prowadź mój umysł i ducha, pomagając mi podejmować mądre decyzje, chroniąc mnie przed pułapkami zwątpienia i błędu.
Niech w każdej decyzji finansowej, choćby najdrobniejszej, odczuwam Twoją obecność, która kieruje mnie ku sprawiedliwym i owocnym rozwiązaniom. W chwilach największego zwątpienia, gdy ciężar niedostatku wydaje się miażdżyć moją nadzieję, proszę Cię o siłę, święty Michale. Niech znajdę w Tobie odwagę, aby iść naprzód, nawet gdy wiatr wieje mi w twarz. Przypomnij mi, wielki Archaniele, że każda walka ma cel, że każdy trud można przezwyciężyć z wiarą i determinacją. Inspiruj mnie, bym nie ulegał zniechęceniu, lecz wzniósł się jako ten, który ufa Twojej ochronie. Dziękuję, święty Michale, za każde błogosławieństwo, które już otrzymaliśmy w naszej drodze, nawet wtedy, gdy oczy, zaćmione troską, nie były w stanie ich dostrzec. Niech wdzięczność będzie płomieniem, który ogrzewa mojego ducha, uznając, że to, co mam, jest dowodem na to, że przyjdzie jeszcze więcej. Niech otwierając swoje serce na wdzięczność, otworzę także drzwi na nowe błogosławieństwa, szerząc dobro, które mnie otacza i które jeszcze nadejdzie. Pokornie proszę o Twoje wstawiennictwo, potężny Archaniele, aby spotkała mnie pomoc, której tak bardzo potrzebuję. Niech drzwi, które dziś wydają się zamknięte, otworzą się przede mną, przynosząc możliwości, jakich nigdy sobie nie wyobrażałem. Niech godna praca, sprawiedliwy awans lub niespodziewane wsparcie dotrą do mnie, a ja będę mógł przyjąć to wszystko z otwartym i hojnym sercem. Niech wsparcie przyjaciół i rodziny będzie źródłem siły na mojej drodze, a Twoja boska obecność niech mnie zawsze prowadzi, ukazując ścieżkę prawdziwej obfitości. O święty Michale, z pokorą proszę, otwórz moje serce na zmiany, które muszą zostać przyjęte w moim życiu finansowym. Niech mój umysł uwolni się od starych nawyków, które mnie więżą, i otworzy się na zdobywanie wiedzy i poszukiwanie potrzebnych umiejętności. Prowadź mnie drogą mądrości, abym mógł lepiej zrozumieć sztukę zarządzania tym, co posiadam. Niech każdy wysiłek, każda nowa nauka stanie się zasiewem, który przyniesie przemianę mojej rzeczywistości w duchu wiary i celu. Udziel mi, Panie Archaniele, odwagi do eksplorowania nieznanych ścieżek. Niech będę śmiały w poszukiwaniu nowych źródeł dochodu i gotów dostosować się do okoliczności, które się pojawią, bez obawy przed porażką czy oceną. Niech w każdym wyzwaniu dostrzegam szansę na wzrost i rozwój, z oczami zwróconymi ku światłu przemiany. Niech niepokój, który mnie napędza, będzie kierowany przez ufność w Ciebie, który chronisz każdy mój krok na tej drodze. O chwalebny święty Michale Archaniele, obroń dusz i opiekunie tych, którzy proszą o pomoc, oddaję się pod Twoją straż. Spójrz na mnie i usuń każdą przeszkodę, każdą cień, który próbuje blokować przepływ dostatku w moim życiu.
Niech Twoje święte i potężne skrzydła mnie otulą, odpychając wszelkie zło i każdą wpływającą na mnie siłę, która próbuje mnie odciągnąć od drogi rozwoju. Niech boskie światło, które od Ciebie promieniuje, będzie moją latarnią, oświetlając każdą decyzję i każdy wybór, abym mógł iść z pewnością i bezpieczeństwem. Proszę Cię, święty Michale, obdarz mnie rozeznaniem. Niech mój umysł będzie zawsze jasny i czujny przy podejmowaniu decyzji finansowych, abym potrafił odróżnić to, co słuszne i sprawiedliwe, nawet w najbardziej złożonych sytuacjach. Niech możliwości, które pojawią się na mojej drodze, będą przyjmowane z wdzięcznością i mądrością, pozwalając mi budować stabilną i pełną błogosławieństw przyszłość. Niech płynę przez wzburzone wody życia finansowego z umiejętnością i pewnością, że Twoje światło mnie prowadzi i chroni. Gdy ciężar trudności będzie próbował mnie powalić, a zniechęcenie zbliży się do moich myśli, proszę Cię, święty Michale, abyś mnie wzmocnił. Niech odnajdę w Tobie siłę, której tak bardzo potrzebuję, aby walczyć dalej, nawet gdy przeszkody wydają się nie do pokonania. Przypomnij mi, o Archaniele, że każda burza jest przemijająca i że żadna walka nie jest daremna, gdy prowadzimy ją z wiarą. Niech będę umocniony Twoim przykładem odwagi i determinacji, inspirującym mnie do stawienia czoła każdej przeciwności z sercem mocnym i pełnym nadziei. W tej chwili głębokiej refleksji wznoszę swoją duszę w dziękczynieniu, święty Michale. Nie tylko za wielkie błogosławieństwa, które naznaczyły moje życie, ale przede wszystkim za te małe zwycięstwa, które często umykają mojej uwadze. Dziękuję za każdy oddech ulgi w trudnych momentach, za każdą wyciągniętą dłoń, gdy znalazłem się na krawędzi przepaści. Niech moje serce stanie się żyzną glebą wdzięczności, gdzie dostrzegam, że każda pomoc, każde osiągnięcie to krok przybliżający mnie do cudu, którego tak bardzo pragnę. Niech moja wdzięczność stanie się magnesem przyciągającym pozytywne energie, prowadzącym mnie do stanu obfitości i pełni, gdzie myśli i okazje kierują mnie ku dobrobytowi finansowemu. Proszę Cię, święty Michale, o Twoje wstawiennictwo. Potrzebuję, z całą pokorą, pomocy duchowej i materialnej. Niech otworzą się w moim życiu drzwi, o których istnieniu często nawet nie wiedziałem. Niech godna praca, zasłużony awans lub nieoczekiwana hojność tych, którzy mnie kochają, znajdą mnie. Pomóż mi być czujnym na znaki i pojawiające się okazje, ponieważ wiem, że są one odpowiedzią na moje modlitwy i dowodem Twojej nieustannej obecności przy mnie. Niech nigdy nie zamknę oczu na zmiany, które są konieczne. Prowadź mnie, święty Michale, abym zrozumiał, że przemiana zaczyna się nie tylko od tego, co mnie otacza, ale od tego, co noszę w sobie.
Niech zobowiążę się do poszukiwania wiedzy, edukacji finansowej i wzrostu w mądrości. Niech nie lękam się podążać nieznanymi ścieżkami, odkrywać nowe sposoby na dobrobyt, odnawiać się, gdy zajdzie taka potrzeba. Niech każdy krok, który podejmuję, będzie pełen odwagi i świadomości, zawsze prowadzony przez Twoje światło, zawsze chroniony Twoją świętą obecnością. Święty Michale Archaniele, wysłuchaj mojej prośby i wstawiaj się za mną. Niech w moim życiu wydarzy się cud finansowy, o który błagam. Niech odczuwam Twoją ochronę w każdym momencie słabości. Niech Twoje światło oświetla moją drogę, a pewność Twojej siły podtrzymuje mnie w trudnych chwilach. Ufam Tobie, wielki obroń, i oddaję każdy niepokój, każdą obawę pod Twoją potężną opiekę. O chwalebny święty Michale Archaniele, nieustępliwy obroń w każdej naszej walce, dzisiaj staję przed Tobą z sercem, które woła o pomoc. W godzinach, gdy ciężar trudności finansowych zdaje się przygniatać każdą nadzieję, szukam Twojej ochrony. Oddal ode mnie, święty Michale, wszelkie przeszkody, które piętrzą się na mojej drodze i całą negatywność, która próbuje zasłonić mi jasność widzenia. Niech Twoje światło, tak czyste i boskie, oświetli każdą decyzję, każdy krok, który odważę się podjąć, prowadząc mnie do miejsca bezpieczeństwa i dostatku. Pod Twoją ochronną obecnością znajduję oparcie, wierząc, że Twoje wstawiennictwo jest moim schronieniem, moją siłą i nadzieją. Proszę Cię, święty Michale, obdarz mnie mądrością potrzebną do zrozumienia ścieżek, które rozpościerają się przede mną. Niech nie będę ślepy na znaki prowadzące mnie ku możliwościom wzrostu, lecz niech mój umysł otworzy się, by dostrzegać jasno to, co jest możliwe. Obdarz mnie rozeznaniem, bym mógł rozpoznać ryzyka, które warto podjąć, i korzyści, które zasługują na zdobycie. Niech będę zdolny wybierać z odwagą i świadomością ścieżki, które prowadzą mnie nie tylko do życia bez niedostatków, ale także pozwalają dzielić dobro z tymi, których kocham i którzy mnie otaczają. Niech potrafię odróżniać to, co ma wartość wieczną, od tego, co jest ulotne, a każdy krok przybliża mnie do przyszłości pełnej spełnienia. Gdy zbliża się burza, a niepewność próbuje zakraść się do mojej duszy, proszę o Twoją siłę, święty Michale. Niech nie zagubię się w ciemności strachu, lecz gdy pojawiają się wątpliwości, niech moja wiara pozostaje niewzruszona. Pomóż mi pielęgnować wytrwałość, gdy wszystko wydaje się rozpadać, przypominając, że Twoja obecność przy moim boku jest tarczą, która mnie chroni. Wlej we mnie odwagę, by iść naprzód, determinację, by stawić czoła każdej przeszkodzie z podniesioną głową i wzmocnionym sercem. Niech Twoje światło prowadzi mnie, a moje dążenie będzie zawsze skierowane ku sprawiedliwości i prawdzie, bez względu na trudności.
W tej chwili modlitwy otwieram serce w dziękczynieniu za wszystko, co już otrzymałem, nawet jeśli nie zawsze potrafiłem docenić wartość darów, które mi dano. Dziękuję za każdy krok, który doprowadził mnie do tego miejsca, za każdą małą wygraną, która często umykała mojej uwadze. Niech nigdy nie zapomnę dostrzegać dobroci, która się objawia, nawet pośród wyzwań. Niech wdzięczność przenika moją istotę, czyniąc mnie kanałem, który przyciąga jeszcze większą obfitość. Naucz mnie celebrować każdą wygraną, nawet tę najskromniejszą, i dostrzegać poza moimi brakami piękno i cud każdego dnia. Święty Michale, proszę Cię z całą pokorą, byś wstawił się za mną nie tylko na płaszczyźnie duchowej, ale także w kwestii moich potrzeb materialnych. Niech dzięki Twojej potężnej interwencji znajdę możliwości pracy, których tak bardzo potrzebuję. Niech drzwi, dotąd zamknięte, otworzą się, przynosząc awanse, uznanie i postępy, które odmienią moje życie i przyniosą owoce sprawiedliwości i zasługi. Niech otacza mnie krąg przyjaciół i bliskich, gotowych ofiarować wsparcie w chwilach potrzeby, a ja będę w stanie odwdzięczyć się z równą hojnością. Uczyń moje życie finansowe odbiciem Twojego błogosławieństwa, abym mógł żyć z godnością i być narzędziem pomocy i dobroci w życiu tych, którzy są wokół mnie. Błagam Cię również, święty Michale, abyś pomógł mi być otwartym na zmiany konieczne do mojej przemiany. Niech będę miał odwagę porzucić stare schematy, które już mi nie służą, i poszukiwać nowej wiedzy oraz umiejętności. Daj mi siłę do nauki, zdobywania wiedzy i stosowania zasad zarządzania finansami, aby moje zaangażowanie w rozwój było prawdziwe i głębokie. Niech otworzę się na odkrywanie nowych źródeł dochodu, bez lęku przed tym, co nadejdzie, wiedząc, że każdy mój krok jest prowadzony przez Twoją opiekuńczą rękę. Niech moja dążność do rozwoju będzie napędzana odwagą i pragnieniem budowania lepszej przyszłości, zawsze wspierana Twoją świętą obecnością. O święty Michale Archaniele, mój wierny obroń, wysłuchaj błagania, które płynie z mojego serca. Niech odczuwam Twoją obecność w każdym aspekcie mojego życia finansowego, od najprostszych decyzji po najtrudniejsze wyzwania. Dzięki Twojej pomocy niech osiągnę cud, którego tak bardzo pragnę, a moje życie niech będzie naznaczone Twoją ochroną i siłą. O chwalebny święty Michale Archaniele, waleczny wojowniku zwalczający ciemność, proszę Cię o Twoje ochronne działanie w burzach finansowych, które mnie otaczają. Niech Twoje światło, zawsze mocne i prawdziwe, oddali ode mnie przeszkody, które uniemożliwiają mi osiągnięcie pokoju, pomyślności i spokoju, których tak bardzo poszukuję.
Rozprosz, dzięki swojej mocy, wszelkie negatywne energie, które mogą działać przeciwko mnie i otocz mnie bezpieczeństwem i pewnością, że jestem pod Twoją boską ochroną. Z Twoim światłem, które mnie prowadzi, idę z wiarą, wierząc, że żadne zło nie może zwyciężyć. Ukochany święty Michale, proszę Cię o mądrość, której tak bardzo potrzebuję, i o rozeznanie w każdej decyzji, którą podejmuję. Niech moje oczy potrafią dostrzec to, co kryje się za pozorami. Niech mój umysł pozostanie czujny, by rozpoznać możliwości, które życie mi oferuje. Obdarz mnie jasnością umysłu, aby identyfikować ścieżki prowadzące do bardziej dostatniej i godnej przyszłości finansowej. Prowadź mnie, abym podejmował decyzje, które nie tylko zapewnią moje dobro, ale także będą odzwierciedlać Twoją boską wolę w moim życiu, stając się przykładem wiary i odwagi dla tych, którzy mnie otaczają. W chwilach trudności, gdy wszystko wydaje się niepewne, a strach próbuje się zbliżyć, błagam o Twoją siłę, święty Michale. Niech odczuję Twoją obecność, inspirującą mnie do podtrzymywania wiary, nawet gdy wszystko wokół wydaje się rozpadać. Niech moja dusza zostanie okryta wytrwałością, aby stawiać czoła wyzwaniom z odwagą i determinacją. Przypomnij mi, że światło Boga nigdy nie gaśnie, nawet w najciemniejsze noce, i że z Twoją ochroną nie ma burzy, której nie mogę przetrwać. Niech nigdy nie poddam się ani nie stracę nadziei, lecz powstanę z determinacją w poszukiwaniu cudu finansowego, o który moje serce błaga. W tej chwili składam w słowach całą wdzięczność za wszystkie otrzymane błogosławieństwa. Nawet pośród trudności dostrzegam każdą małą wygraną, która została mi daną, i wiem, że są one znakami Twojego nieustannego wstawiennictwa w moim życiu. Dziękuję za wyciągnięte dłonie, otwarte drogi, za momenty, w których znalazłem siłę tam, gdzie zdawało się, że jej nie ma. Niech wdzięczność będzie fundamentem wszystkiego, czym jestem, przyciągając kolejne błogosławieństwa i możliwości. Niech mój umysł i duch pozostaną otwarte na to, co życie ma do zaoferowania, pozwalając, by dobrobyt mnie dosięgnął, a ja mógł się nim dzielić z hojnością i miłością. Święty Michale, do Ciebie się zwracam, prosząc nie tylko o wsparcie duchowe, ale także o materialne zasoby, których potrzebuję, aby odbudować swoje życie. Spraw, abym był godzien możliwości pracy, które pozwolą mi osiągnąć upragnioną stabilność finansową. Niech mój wysiłek i poświęcenie zostaną docenione sprawiedliwymi awansami, a przy mnie niech będą przyjaciele i rodzina, którzy zrozumieją moje zmagania i będą gotowi mnie wspierać. Niech każda otwarta przede mną drzwi będzie odzwierciedleniem Twojego potężnego wstawiennictwa i znakiem, że nigdy nie jestem sam.
Proszę Cię, święty Michale, pomóż mi przyjąć zmiany, które są konieczne w moim życiu finansowym, z otwartym sercem. Obdarz mnie odwagą, bym mógł uczyć się tego, czego jeszcze nie wiem, i szukać wiedzy, która przekształci moją rzeczywistość. Daj mi mądrość, aby zrozumieć, jak ważne jest zarządzanie finansami, rozwijać się z każdą lekcją i podejmować bardziej świadome i przemyślane decyzje. Niech będę gotów eksplorować nowe źródła dochodu, pokonywać dawne lęki i przekształcać swoją teraźniejszość z wytrwałością i wiarą. Z Twoim przewodnictwem niech znajdę drogę, która poprowadzi mnie do cudu finansowego, którego tak pragnę. O chwalebny święty Michale Archaniele, nieustraszony obroń i opiekunie tych, którzy Cię wzywają, powierzam się Twoim rękom, prosząc o pomoc w moim życiu finansowym. Błagam o Twoje ochronne działanie, które oddali ode mnie wszelkie przeszkody blokujące mój rozwój i wszelkie negatywne energie działające przeciwko mojej pomyślności. Niech Twoje światło, święty Michale, oświetli moje kroki, nawet w momentach największej niepewności. Niech odczuwam Twoją obecność, przynoszącą mi bezpieczeństwo, zaufanie i spokój potrzebny, aby stawić czoła każdemu wyzwaniu, które się pojawia. Daj mi, drogi święty Michale, mądrość i rozeznanie w każdej decyzji finansowej, którą muszę podjąć. Spraw, abym miał oczy, które dostrzegają pojawiające się możliwości, odwagę, aby je wykorzystać i roztropność, aby wybierać to, co naprawdę dobre i sprawiedliwe. Pomóż mi lepiej zrozumieć moje finanse, działać odpowiedzialnie i z uczciwością, zawsze prowadzony przez światło, które od Ciebie pochodzi. W najtrudniejszych chwilach, gdy ciężar trudności finansowych grozi przytłoczeniem mojej nadziei, proszę o Twoją siłę i odwagę. Niech odnajdę w sobie wytrwałość potrzebną, by nie poddać się rozpaczy. Inspiruj mnie do walki z wiarą, nawet gdy drogi wydają się nieprzekraczalne, ponieważ wiem, że Twoje wstawiennictwo mnie podtrzymuje. Niech każda modlitwa przynosi mi odnowienie duszy i niezłomną pewność, że z Tobą mogę pokonać każdą przeszkodę. Jestem głęboko wdzięczny, o święty Michale, za wszystkie błogosławieństwa, które otrzymałem w ciągu mojego życia, nawet pośród prób i trudności. Rozpoznaję małe cuda, które każdego dnia mnie podtrzymywały, gdy brakowało mi sił. Dziękuję za każdą pomoc, każde otwarte drzwi, za momenty, w których znajdowałem siłę tam, gdzie wydawało się, że jej nie ma. Niech wdzięczność będzie fundamentem mojego życia, przyciągając kolejne błogosławieństwa i możliwości. Niech wdzięczność nigdy nie opuszcza mojego serca, abym mógł przyciągać tą wibracją jeszcze więcej obfitości, pomyślności i nadziei na mojej drodze.
Z pokorą staję przed Tobą, o święty Michale, prosząc o Twoje wstawiennictwo zarówno dla mojego ducha, jak i dla moich potrzeb materialnych. Spraw, abym mógł znaleźć godną pracę, możliwości, które podniosą moją karierę oraz awanse uznające mój wysiłek. Niech ci, którzy mnie otaczają, przyjaciele i rodzina, będą źródłem wsparcia, zrozumienia i pomocy w momentach największej potrzeby. Pod Twoją ochroną niech będę prowadzony w poszukiwaniu środków potrzebnych do ulżenia moim finansowym troskom, co pozwoli mi żyć z godnością, spokojem i pokojem. Proszę Cię, święty Michale, pomóż mi prawdziwie zaangażować się w zmiany i przemianę, której potrzebuje moje życie finansowe. Obdarz mnie odwagą, bym mógł zdobywać wiedzę, szukać informacji o zarządzaniu finansami i podejmować bardziej świadome i roztropne decyzje. Niech będę gotów rozważać nowe źródła dochodu, dostosowywać się do tego, co oferuje świat i przezwyciężać lęki, które próbują mnie zatrzymać. Z Twoim przewodnictwem wiem, że mogę iść naprzód z ufnością, zawsze prowadzony przez Twoją opiekuńczą rękę, nawet w obliczu najtrudniejszych wyzwań. Święty Michale Archaniele, pokładam w Tobie moją wiarę i zaufanie, powierzając wszystkie moje troski finansowe Twojemu potężnemu wstawiennictwu. Niech odczuwam Twoją obecność w każdym kroku, który stawiam, w każdej decyzji, którą podejmuję, mając pewność, że z Twoją pomocą cud, którego szukam, jest możliwy. Niech tak się stanie. Amen.